I hej, Makler Games, witam was w kolejnym filmie na kanale, moi drodzy. I zapraszam oczywiście dzisiaj was na partyjkę z kręglów, ponieważ tak, dzisiaj będziemy grali w kręgle z Mr. Pixem. Jeżeli chcecie, także możecie oczywiście zagrać ze znajomymi w kręgle, także w dzisiejszym filmie, tak, pokażę wam, jak to zrobić, jak zrobić tajny easter egg na mapie Liberty Falls, w tym także tajną trofkę, którą możecie otrzymać, oraz tajne, tak zwane wyzwanie Dark Ops, czyli wyzwanie nieznane, które oczywiście zostało znalezione poprzez nas, społeczność zombie, gdzie oczywiście w momencie, gdy zdobędziecie aż 300 punktów w kręglach, zdobywacie także wizytówkę, jak i trofeum, także generalnie tak. Stawcie w górę, że wam się podoba, no i co, lecimy z poradnikiem. A więc generalnie będziecie szukali buty, a dokładnie będziecie szukali 5 par butów i tak, one wszystkie będą zwykle za oknem, powiedzmy za mapą, tak? I pierwsza się znajduje w sumie tutaj na stacji benzynowej, tak, na spawnie, jak widać, te buty wyglądają tak. Także strzelamy, proszę bardzo, znikają buty. Idziemy do kolejnej lokacji, z tych ogólnie 5, jak mówiłem, 5 par, tak. Kolejna znajduje tu w sumie się obok tej chmurki prawej, więc w sumie mijamy tą chmurkę. Mijamy tutaj ten sklep Radio House i dokładnie właśnie w tym miejscu, jak widać, bardzo ciężko, ponieważ te buty tutaj są w dosyć ciemnym pomieszczeniu, ale są, proszę bardzo, strzelamy, znikają, zostały 3 pary, także kolejna lokacja, kolejne buty, czyli trzecie. Znajdują w sumie tutaj się na górze, dokładnie z prawej strony, jak idziecie w stronę kościoła, tutaj właśnie, gdzie mamy broń na ścianie i tutaj właśnie za oknem są trzecie buty, dokładnie w sumie pod tym tutaj krzesłem, proszę bardzo, strzelamy, to jest numer 3. Numer 4 znajduje się w sumie za tą drugą chmurą, a dokładnie na cmentarzu i właśnie tutaj z tyłu za mapą będą w sumie wisiały na drzewie, dokładnie w tym miejscu, jak widać, tu gdzie mamy armor fioletowy i w tym przypadku, jak widać, proszę bardzo, mamy buty numer 4 i ostatnie buty numer 5, a dokładnie udajemy się do zakładu pogrzebowego, więc tutaj gdzie mamy perk PhD, tu mamy w sumie właśnie tą kręgielnię i w tym przypadku jak widać mamy tutaj zakład pogrzebowy i w tym pomieszczeniu właśnie mamy ostatnie piąte buty. W momencie, gdy je strzelicie, zostaniecie teleportowani. Także przygotujcie się, ponieważ czeka was przednia zabawa.
Więc moi drodzy, tak się to prezentuje. Tak, generalnie każdy z was ma swój kolor kuli, zależnie od waszego koloru na interfejsie. Możecie grać ze znajomymi, które każdy właśnie ma miejsce jakby dla siebie, tak, i mamy ogólnie punkty, tak, ten kto zdobędzie najwięcej punktów dostaje najlepszą nagrodę, tak, generalnie tak, jeżeli zdobędziecie 300 punktów, otrzymujecie trofkę do PlayStation, tak, oraz także otrzymujecie sekretną wizytówkę Dark Ops, wyzwanie, jak mi się nie udało zdobyć, także mam nadzieję, że wam się uda. Tak, generalnie polecam tą kulę ładować jak najdłużej też, tak, żeby jak najwięcej oczywiście zombie zabić jednym strzałem, jak zabijecie 3, to jest zajebiście. Tak, macie ogólnie 2 minuty, jeżeli w ciągu 2 minut zdobędziecie 300 punktów, czyli zabijecie 30 zombie, no to generalnie zdobywacie, jak mówiłem, wizytówkę oraz tutaj tą trofkę, więc tak, także oczywiście możecie otrzymać bardzo, bardzo dobre rzeczy typu złotą broń. Tak jest, jeżeli zdobędziecie złotą broń, to jest bardzo dobre, ponieważ dosłownie no, macie najmocniejszą broń na początku niskich rund, czego jesteście już bardzo ulepszeni. Także możecie nawet otrzymać self-revive'a w solo, co jest moim zdaniem dosyć drogie, ponieważ kosztuje aż 1500 złomu, także generalnie moim zdaniem bardzo fajny easter egg. Tak, tym lepiej zrobicie, tym macie lepsze nagrody, także generalnie polecam strzelać celnie, tak żeby te zombiaki, wiadomo, grupowały się idealnie. Także to tyle, dzięki za obejrzenie, zostawcie łapę w górę, no i co, subskrybujcie po więcej i pozdrówcie Mr. Pixa, także dzięki, dzięki, na razie, Makler out.